Przed nami święta, święta tuż, tuż, bo już jutro Wigilia Bożego Narodzenia, a my z mikrofonem Ameryki po polsku zapytaliśmy Polaków o to, czy te święta 2020 będą różniły się w jakiś sposób od tych, które pamiętamy z ubiegłych lat oraz o to, co tradycyjnie znajdzie się na polskich stołach.
Myślę, że troszeczkę w takim okrojonym składzie bardziej. Może mniej rodziny przy stole. Ludzie starają się pamiętać o wszystkich, no ale jednak troszeczkę tak się ludzie boją tego kontaktu z innymi ludźmi.
Jest koronawirus, zakupy ciężko się robi, w maskach, nic nie widać, 10 razy trzeba powtarzać, no i ludzie chorują.
Będą na pewno z rodziną myślami, ale ja myślę, że będzie okej, tak co roku.
A tak, tylko mniej ludzi.
No wiadomo, że będą inne, to już nie będą takie święta jak kiedyś, nigdy to nie wróci, po prostu człowiek tęskni do tego. No ale no co innego zrobimy? Zrobimy atmosferę świąteczną.
Nie, dlatego, że to wszystko zależy od ludzi, od człowieka, od jego charakteru, od jego nastawienia. Także na pewno będzie nam przykro, że nie jesteśmy wszyscy razem, ale myślę, że też będą fajne.
Mniej rodzin się spotyka, każdy sam w domu.
No, rodzina przyjeżdża normalnie, jak zawsze.
Nie boicie się wirusa?
Nie.
Nie.
U pana w domu nie?
Teraz się zmieniły.
Tak, będą się różniły, bo jest mniej ograniczone spotkanie z rodziną, ze wszystkim, także będzie różniło się.
A jeżeli chodzi o stół sam wigilijny, to u pani na przykład jakieś zmiany czy tradycyjnie?
Tradycyjnie tak jak co roku po polsku.
Kapusta z grzybami, pierogi, co jeszcze? Ryba po grecku, śledziki, barszczyk.
Barszcz z uszkami i u mnie tradycyjnie taka ryba z pieczarkami w sosie śmietankowym.
O, karp na pewno. No i różne kapusty z grzybami, uszka, pierogi z kapustą, z grzybami, no wszystko.
Zupka grzybowa, a co będzie? Rybka na pewno.
Pierogi ruskie to takie, co moja mama robiła za dawnych czasów, to ja robię teraz też.
Wszystko już gotowe?
No tak na 50%.